No witam, tu Ramzes kropka p l. Jesteśmy na mapie Old Straem Farm i robimy kukurydzę. W końcu kukurydza dojrzała już. Bo myślałem, że już nie dojrzeje, że ją szybciej zjemy, jak dojrzeje. O. O, czy ja tędy przejadę, to ja nie wiem. Na tym ramie. E, może wjedziemy. Choć to może być problemowo. Dobra, przeszło. Ej, spadaj. Mamy to, musimy, to skosimy, to co mamy. I będzie dla zwierzaków. O. A później się, później zrobimy to co trzeba. Mapę schowa. Oj. Schowaj, jedziemy. Tylko nie po drzewach, nic tu nie widzę. No, dużo tego nie będzie, mi się wydaje. Ale zawsze coś. Także kończymy już prace polowe tutaj. Długo mi to zeszło. Niestety nie miałem czasu nawet. Jeśli nie ma czasu, to się nie robi. A zresztą mi tam gra trochę szwankowała coś. Czy tak podjechać, żeby pod drzewami. No bo to mamy październik już, no niestety. Drzewka już są brązowe, już jesień. O, nie tak. Tak muszę zjechać, bo nic nie widzę. Muszę wyjechać tak jednak. Innego wyjścia nie mam. Dobra. Jedziemy jak jedziemy, jak jest, tak jedziemy. Jakoś to idzie, co? Ale wie to co. Słuchajcie, ja sobie tak objadę, żebym wiedział, jak jadę. Ja w tej chwili to na ślepo jadę. O.
A to będzie dla zwierzaków tylko. Będą mieli świnie i tam inne. Nie ma co się czaić z tym już teraz. W tym roku już mam porane wszystko. Czas na siebie, na wszystko już jest. Dobra, i mamy tu drogę wolną, możemy lecieć. No, spadaj, bo cię przejadę. O, a co się stało? No, bo ja włączyłem tego idiotę. Jak widzę, jak oni koszą, to się ale w dupie przewraca. O, to wolę sam lepiej. Także wszystkie roboty już mam porobione, jakie miałem mieć. Ziemniaków nie miałem w tym roku. Dopiero jestem w trakcie. Ziemiory dopiero na jesień, na wiosnę będą. Także przejmowałem gospodarkę, to tego nie było. Dlatego nie mam nic.
Dobra, i lecimy dalej. Wrzucę ten filmik, zaraz jak go <clears throat> skoszę, to, to porobimy, zakończymy już i to będzie sezon zamknięty. Powinny być buraki, ziemniaki, ale tego jeszcze nie mam. Także ziemniaki dopiero w marcu zacznę sadzić. O, i lecimy dalej. Także mamy już sezon zamknięty, będziemy mieli już potem, bo nie mam ziemniaków ani buraków. Także tutaj tę kultywację zrobić i nic więcej. Na zimę, albo pługiem przeorać to niech leży. Tego to ci nie zostawię. A, mam prawie sto, sto procent prawie mamy to. Dobra.
Uff, jakiś ciągnik bym musiał wziąć teraz, co? Dobra, zostaw tego. Dobra. Bierz przyczepę. Ja gdzieś tu miałem przyczepkę, nie? Stać. Tak, popatrzmy sobie tu, bo tu gdzieś była przyczepa. Oj, po kurczaku. Czekam, zobaczcie, gdzie ja tą przyczepę wywaliłem, bo może jak mnie to denerwuje, to i to chyba zrobię, wy... Pierdolę to co. Nie miałem, to zrobię to. Zobaczymy, tu gdzieś tu była przyczepa, nie? Mi się wydaje. Co to za rolnik, jak nie wiem, gdzie ma sprzęt, nie? Czekaj, może tu będzie. Wiem, że... Dobra, muszę przejść, tędy przejdę. Te, te przyczepy tu miałeś. Tu weszło chyba może w garażu, co? Czy tu, czy tu na razie masz? Nie ma, dobra. Słomę mają, to i tak źle. Nie mają źle, skoro mają słomę. Dobra, tu żarcie mają. No gdzie ty masz? Tu będą chyba przyczepy. O, co tu stoi? Nie ma przyczepy? O, stoją jak byk, a ty nigdy nie widzisz. Śle, okulary, okulary masz, jeszcze nie widzisz. Już nie zobaczysz. O, jedna, druga stoi, kurwa, jeszcze masz za mało. Dobra. Bierz tą dużą od razu tam. Będziemy pięćdziesiąt razy jeździć tym. Kurwa, te świnie to jak te, tygrysy, kurwa. A strach przyjeżdżać. Bo by cię zajebały. Walne? Nie, na szczęście nie. Dobra, niech leci. Ja to parę minut i kończę, bo nie będzie mnie na imprezę idzie, to nie ma mnie. Wieczorem będę.
Dobra, ja z tego tu wyjdę i se wejdę na kombajn i zrobimy fotkę. Może być taka. Dobra. No trochę tu będzie coś, nie? Nie wie, no to standard jest. No, także zrobimy to i kończymy. Tak, tam parę minut, dziesięć piętnaście minut do góry. Problem z tym farmingiem, tak jak Przemek ma z farmingiem, tak ja mam też problemy. A to wersja jeden, jeden dziewięć czy coś, to się nie dziwię, bo ludzie wyżywają już. Dobra, i to już nie mamy kawałek tylko drogi. Tak, to potem mam byłego mojego bez przerwy oglądającego Cykiego sześć, zawsze ogląda i komentarze daje. No i pozdrawiam resztę chłopaków. Tu musiał wapnem walnąć i dopiero zaorać. Ale to chyba zrobię poza, poza tym nagrywaniem. Sobie powoli. Dobra, i lecimy. Wejdźmy do kombajnu najlepiej, najlepiej. Mam fit, fit, nie free tracka tego, mam open tracka, ale na razie nie chcę. Bo tu popierdoli mi się coś. To tak jechać muszę, nie widzę. Aha, bo to jest duży. Dobra, ja trzymam się jednej strony.
I tam się nie rozczulam nad zwierzakami, to czy to, czy mata to źryta, jak nie to wypadł. O. A nie tam dziesięć tego, dziesięć tego i takie bawienie. Dobra, i to by było wszystko. Walimy to wszystko do kukurydza musi być. Dobra, i jak leci. No a ja będę kończył na ten dzisiejszy dzień, na ten parę minut. Wyście nie mówili, że nic nie skończyłem, to ten sezon uważam za zamknięty już. Po prostu. Dobrze, złóż się, kurwa. No. Dobra, zjeżdżamy z tej budy. I tu się co zrobi, to się kultywację zrobi. Dobra. Go gdzieś tu wstawi tego kombajna, ale tu nie mam gdzie nawet. Szczerze powiedzieć. Szczerze to jest gdzie wstawić, tylko trzeba, tylko trzeba go znaleźć, nie? Ja bym go tu wjebał i tego chciałem powiedzieć wsadził. O, tu rura będzie za długa. Będziemy na styki jechać. Tak to mi się nie spodoba, panie. Dobra, stój pan tak jak stoisz. Aha, bo ty wjechałeś na klocek. Dobra. Dobra, wyskakuję. A czemu nie mogę wyskoczyć? No. No i dobra, a to bierzemy do silosa. I mamy z głowy. Panie, gdzie pan ma silos, co? Dobra, tu musimy jechać. Hmm. Tu jak stoi, to jak stoi. Dobrze, że stoi w ogóle. Ale to mi się nie spodoba, panowie. Nie otwieraj mi klapy, tylko masz kurwa... Hmm. Boże, jak on wszystko odwrotnie robi.
Eee, świnie. Gdzie ja mam to? Powiem wam szczerze, sam się nieraz gubię, gdzie co mam. Silos to tu miałem przecież. Popatrz, gdzie silos stoi, będziesz wiedział. O, tu jest. Jadę tym? No nie wiem, czy ja tak kurwa, nie wjadę. Ja nie wjadę? No to ludzie, no kurwa, ja nie wjadę. Wywalamy. No ale parę ton miałem z tego kawałka. Dobra, ja wam powiem tak, krótka piłka. Na razie jak stoi. A my kończymy, bo ja, bo ja też tak czasu mam, jak i wy. Czekaj, to, to zaraz przestawię tą półkę, co to jest. Mógłbym... Mam tego całego, jaką ma Pro. Logitecha Pro trzy D. O, ale ty jesteś ślepy. Panie, pan ślepy jak kret, kurwa jest. Ale muszę zobaczyć, gdzie tu stawić. No to bym mógł stawić, jak stoi na razie, co? O, albo nie tu. Gdzieś pod dach. Bądźmy szczerzy. Razem z tym ciągnikiem tu postawimy. Bo tu jest drugi ciągnik. Dobra, i jak tak stoi. I myślę, że do następnego razu. Także ten rok, ten sezon jest zamknięty już. Tam co pooram, to pooram jeszcze. Tu posprzątam, poukładam. Może będziemy robić może porządki. W następnym odcinku, aby ktoś chciał, to mogę robić. Dobra, co my to tak mamy? Tu tam wszędzie taki burdel jest, że szkoda gadać. Ech, jak to jest? Re, to reło, tak to żniwa, to żniwa niestety. Albo wóz, albo trzeba, albo żniwa, albo... O, muszę tego moda wywalić na te podnoszenie, bo on mnie zaczyna denerwować. O, jak każdego by wkurwił.
Tam, kurwa, kładź, nie marudź. Może być, może być, dobra. No dobra, to my wtedy skończymy. O, to trzeba wszystko pomyć, pochować, pokładać. Mamy październik, no niestety ja nie mam żadnych buraków, ziemniaków, nic nie mam w tym roku, bo jak tak kupiłem, że tak bez niczego jest. Co by tu zobaczyć? Coś miałem zobaczyć, mapa. Ale ta mapa to coś mi ucieka, nie mogę z tą mapy nic zrobić. Hmm. Nie wiem, co się stało, że tak mi ucieka. Nie wiem, czy to było czasem jest. O. Nic nie mogę zrobić. Dobra. Do następnego razu wtedy cześć.